Co by się stało, gdyby każde państwo na świecie zaczęło walczyć, aż pozostanie tylko jedno? Stany Zjednoczone byłyby pierwsze do działania i szybko zajęłyby Meksyk oraz Kanadę, jednocząc cały kontynent północnoamerykański. Na południu Brazylia i Argentyna dominowałyby, lecz dzięki silniejszej armii Brazylia pokonałaby Argentynę i zajęła cały kontynent dla siebie. W Europie Zjednoczone Królestwo przejęłoby całą część zachodnią, Bałkany znalazłyby się ponownie pod Turkami, a Rosja dominowałaby na wschodzie. W Afryce Egipt i Algieria podzieliłyby północną część, podczas gdy południem rządziliby południowoafrykańczycy. Jednak armia egipska wyszłaby na prowadzenie i zajęła całą Afrykę dla siebie. W Azji Chiny okazałyby swoją dominację, przejmując cały kontynent. Jednak wojska USA zdemolowałyby Amerykę Południową, a następnie zajęły połowę Europy i Afryki, podczas gdy Rosjanie pokonaliby Chiny i przejęli drugą połowę świata. Ostateczna bitwa rozegrałaby się między Stanami Zjednoczonymi a Rosją i po zaciętych walkach zwycięstwo odniosłyby Stany Zjednoczone.